Ten film posiada duże spoilery z mangi. Początkowo ten film miał również teoretyzować o tym, czy Sanji faktycznie przebudzi w sobie moce Germy, co było spodziewane po jego dialogach, ale niestety ta część teorii została już potwierdzona w najnowszym chapterze. Ale tylko jedna rzecz została potwierdzona i jest to fakt, że Sanji faktycznie przebudził swoje moce, dlatego tytuł nie do końca zgadza się z treścią, ale jest to po to, aby nie spoilerować nikomu tego faktu. Na szczęście nie na tym kończy się teoria, więc chciałbym już zacząć rozmawiać na kolejne tematy. A pierwszym z nich jest jego genetyka. Powiedziałem, że tytuł tylko częściowo się nie zgadza, bo miał być w kontekście supermocy, ale pod względem rasy już niekoniecznie, ponieważ bardzo prawdopodobny jest fakt, że Sanji ma w sobie geny Lunarian, co by robiło z niego pół Lunariana. Nie powinno to nikogo dziwić, ponieważ to tłumaczy jego niewytłumaczone zdolności, bo jak na samym początku Diable Jambe było w jakiś sposób wytłumaczone, to z czasem noga Sanjiego po prostu się zapalała na zawołanie. Dodatkowo ten moment na Thriller Barku był bardziej humorystyczny, ale Sanji na pewno wtedy płonął, co było przez innych wypomniane. I Oda zawsze to tłumaczył jako ogień jego pasji. Ten pomysł został narzucony przez Queena, który też wyjawił rasę Kinga i jego umiejętności z ogniem. A jak wiemy, nasz mangaka jest chytry i te dwie rzeczy na pewno mają coś ze sobą wspólnego. Miałoby to nadmiar sensu, jeśli Sanji posiada geny właśnie Lunarian, ponieważ jego rodzeństwo oprócz egzoszkieletów również posiada specjalne moce. Reiju posiada moce związane z trucizną, co pozwala jej konsumować truciznę bez żadnych problemów, a także ją wytwarzać i używać do jej ataków. Ichiji posiada moc wystrzeliwania igieł świetlnych z jego rąk i może je stosować przy zwykłych uderzeniach, aby wywołać eksplozję. Jiji posiada moce elektryczne, które pozwalają mu przewodzić prąd przez przedmioty takie jak miecz lub po prostu używać go do atakowania, a Yonji posiada nadludzką siłę w jego rękach. Więc nie byłoby to głupie twierdząc, że dla Sanjiego była przygotowana moc związana z ogniem i fortunnie dla niego miała się objawić w jego nogach, chociaż nie wiadomo, czy może się pojawić gdzie indziej, gdyż w jednym z paneli jego papieros magicznie się zapalił z jednego na drugi, więc możliwe, że Sanji ma potencjał generować ogień wszędzie na swoim ciele. Ale teraz po tym, jak Sanji przebudził swoje geny, a przy tym jego egzoszkielet i szybką regenerację, kto wie, czy jego moce związane z ogniem nie zostaną również w pełni odblokowane. A moce ognia dostał najprawdopodobniej za pomocą genów Lunarian, którzy mogą generować i kontrolować ogień. I nie wiadomo, jak dawno ta rasa zniknęła, ale wiemy, że żyła na szczycie Redline. Judge za pomocą swoich wielkich ślimaków może bezproblemowo dostać się na Redline, więc nie głupim byłoby założenie, że znalazł jakieś DNA lub nawet jakiegoś reprezentanta tej rasy. Mógł on też dostać tą próbkę DNA od Vegapunka, który ma dostęp do masy rzeczy, ponieważ pracuje on dla światowego rządu. Moim zdaniem, jeśli chodzi o nagłego power-upa Sanjiego, to Oda jest mistrzem i nie byłoby to wyssane z palca, tak jak drugi gear Luffy'ego, ponieważ geny Germy zaczęły się ujawniać krótko po paru użyciach jego nowego kostiumu, który na pewno miał na to wpływ. A to potwierdza, że Sanji jeszcze zanim się urodził posiadał te geny, a przez poświęcenie jego mamy nie zostały one usunięte, ale po prostu się nie aktywowały. I trzymając się tej drogi, chciałbym przejść do następnego tematu, czyli jego mentalności.
Chyba nie muszę tłumaczyć nikomu, przez jakie cierpienia przechodził Sanji dorastając w królestwie Germy. Jedyną osobą, która go wtedy dobrze traktowała, była jego mama. I dla niego poświęciła się ona, aby nie był takim bezdusznym potworem jak jego bracia. Więc przez to, że Sanji przebudził tą moc, może on również pomyśleć, że jego mama na darmo się poświęciła i Sanji będzie musiał się z tym faktem pogodzić. On już nienawidził dzielić te samo nazwisko co jego biologiczna rodzina, a co dopiero ich moce. Lecz możliwe, że bardzo szybko pogodzi się z tym faktem, ponieważ Sanji nie jest postacią, która by popadła w depresję z takiego powodu. Bardzo prawdopodobny jest fakt, że będzie się tej mocy na początku wypierał, ponieważ śmierć jego mamy poszła na marne. Ale prawdą jest fakt, że śmierć jego mamy tak naprawdę nie poszła na marne, bo dzięki temu Sanji nie stracił swoich uczuć, a dalej posiada moce, które mogą wspomóc Luffy'ego w jego marzeniu. I wiemy jako fani, że Sanji pogodzi się z tą mocą właśnie z takiego powodu. I to by było na tyle w tym filmie. Sorki, że wyszedł bardzo krótki, a na dodatek bardziej merytoryczny niż spekulacyjny, bo jak już wyjaśniłem, Oda był tym razem za szybki i teoria była już po części rozwiana, ale mam nadzieję, że Ci to nie przeszkadza. Jeśli film Ci się spodobał, to polecam obejrzeć moje inne teorie, gdzie jest więcej teorii, a mniej dyskusji i nie zapomnij również zostawić po sobie śladu łapką w górę i komentarzem. Z góry dzięki i do następnego.